Światełko w tunelu. Czasem jedna decyzja potrafi zmienić wszystko. Tylko jeden krok. Jedno tak albo nie. A jednak to właśnie ta chwila może zaważyć na całym życiu. W tym odcinku opowiem Wam o momencie, w którym musiałam stanąć przed wyborem. Tak trudnym, że serce pękało mi z bezsilności. O strachu, który nie pozwalał zasnąć. I o słowach, które sprawiły, że po raz pierwszy od dawna poczułam nadzieję. Bo nawet w największym mroku matka zawsze szuka światła. To historia o miłości, która nie zna granic, o sile, która rodzi się z bólu i o tym, że czasem, zanim pojawi się światełko w tunelu, trzeba przejść przez najciemniejszy fragment drogi. Odcinek czwarty. Światełko w tunelu. Premiera w sobotę, ósmego listopada o godzinie dwudziestej. Subskrybuj i bądź ze mną, bo ta historia wciąż się toczy i może pomóc komuś, kto dziś szuka własnego światła.